siedemnasta Międzynarodowa Wystawa Zieleń to Życie to targi roślin i ogrodów. W tym roku w siedemnastej edycji wystawia się dwieście siedemdziesięciu wystawców z dziewięciu krajów. Największy dział wystawy przedstawia rośliny. Rośliny do ogrodów prywatnych, a także do terenów zieleni publicznej. Oprócz roślin prezentowana jest technika i technologie zarówno dla producentów, jak i dla amatorów, która ułatwia życie właścicielom ogrodów. Można także zobaczyć na targach dekoracje ogrodowe, wyposażenie ogrodu, tak jak meble, donice, materiały na nawierzchnię, a także wydawnictwa.
Już po raz siedemnasty raz odbywa się taka ekspozycja w Polsce, że no, gromadzi tylu, tylu miłośników roślin, bo zieleń to życie.
Szanowni Państwo, o zieleni można dużo i długo. Myślę, że wszyscy z niepokojem i z pewną ekscytacją chcemy zobaczyć, co nam wystawcy przygotowali. Może nie tyle z niepokojem, ale właśnie z taką ekscytacją.